Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w tym materiale. Jestem dzisiaj ze Schabem, ja nazywam się Nikodem i
Będziemy łowić okonie.
po prostu będziemy łowić okonie na nasze nowe wędki Light Game i
Na nowe przynęty Mikado Baby Shad.
dokładnie, i pokażemy Wam różne techniki do łowienia z dna, Karolina, Teksas i tak dalej, i tak dalej. Bez zbędnego przedłużania lecimy łowić, jest piękne słoneczko, mam nadzieję, że się okonie zaraz odpalą. I co? Widzimy się przy jakiejś rybce. Bez odbioru. No, powiem Ci, że w końcu je rozkminiłem. Baby Shada. Kolorek cola. Zawsze działa. Dzisiaj okonki średnio aktywne. To właśnie taka przynęta zrobiona z TPE, która unosi się delikatnie nad dnem, ponieważ jest pływająca. Naprawdę tutaj może zrobić różnicę, bo prowadzenie jest takie bardzo leniwe. Te ryby są gdzieś tam poprzyklejane do dna. Pomimo tego, że jest lampa i wydawałoby się, że łowienie w toni na jaskółki będzie czymś oczywistym, jeżeli chodzi o właśnie taką porę roku i takie warunki. No ale tak nie jest. I te okonie zdecydowanie lepiej biorą z tego dna, bo jak też powiedziałem, na sondzie zobaczyliśmy, że są po prostu przyklejane do tego dna, średnio aktywne. Właśnie taki mały baby shadzik na czeburaszce, co ciekawe czarnej. Bo mam takie przeświadczenie, że jak jest słońce, to błyszcząca się czeburaszka czy główka może bardziej przeszkadzać niż pomagać. Właśnie tak wygląda ten zestaw. Agrafeczka mała, czarna czeburaszka, baby shadzik w kolorze green cola. No i co, i rzut na jakieś 6 metrów. Mamy trochę falę, to wkładam szczytówkę pod wodę, żeby plecionka zatonęła lepiej, szybciej. Znaczy przynęta, żeby taki balon się nam nie robił. Otwieram kabłąk i obserwuję plecionkę w tym miejscu i jak przestanie się wysnuwać, to znaczy, że jesteśmy na dnie. Właśnie w tym momencie plecionka wstała. No i co? I powolutku przy tym dnie dziubiemy.
Bad, bad girls, make 'em say wow. Bad girls, make 'em say wow. Bad, bad girls, bad, bad.
Mamy okonka, to nie będzie Wielki, ale jest. Trochę się nam pogoda popsuła. Ale tylko trochę. Przygodnie głupki, on jest 40 tak. Wyskoczył za tym po prostu. Jak się wędka gnie. O masakra. Wyskoczył za tym po prostu, wiesz, do powierzchni.
Jest!
<laughs> Co za akcja w ogóle. I na Baby Shada. Niesamowita akcja. Wyciągałem już to Baby Shada do powierzchni i strzelił. Dobra, generalnie warunki pogodowe mamy naprawdę średnie i te ryby też biorą nadmiar źle, słabo. W ogóle złowiłem rybę, nie oszukując się z przypadku, już wyciągałem Baby Shada i ten okoń wyskoczył <laughs> za nim i go wciągnął. Naprawdę piękna ryba, pokażę wam tą rybkę. No ale ryba z przypadku trochę, ciężko tu mówić o wypracowanej rybie, ale bardzo fajna ryba. Pokusiła się właśnie na tą oto przynętkę. Naprawdę super ryba, no mój największy w tym sezonie, 39 cm. Zabrakło mu tego centymetra do bycia legendarną 40.
Wzięliśmy ze sobą trzy wędeczki. Wszystkie trzy to Jaws Light Game. Tak naprawdę wszystkie trzy długości, czyli 1,90 m, 204 cm i 240 cm. Wprawdzie 240 nie jest perfekcyjną długością na łódkę, ale ten kijek jest do 10 gramów. Pozostałe dwa są trochę lżejsze, jeden jest do 5, drugi do 7 gramów, więc stwierdziliśmy, dobra, jeżeli będzie trzeba rzucić czymś cięższym, no to mamy tego kija 2,40 ze sobą. Co do samych kijków, tytanowe przelotki i bardzo fajny, czyli karbonowy uchwyt do kołowrotka. Genialna sprawa, jeżeli idziemy zimą gdzieś podłubać sobie okonie na leciutko. Normalnie trzymamy ten uchwyt bez rękawiczek, a nam łapka nie marznie. Także genialna sprawa z tym uchwytem. Dwie ostatnie przelotki To jest wklejka. Perfekcyjnie sygnalizuje nam branie. Naprawdę każde najdrobniejsze branko perfekcyjnie będziemy widzieli na szczycie. A wędki uzbroiliśmy przede wszystkim w Baby Shady, ale w momencie jak już złowiliśmy te chętne okonie, tą pierwszą partię tych chętnych okoni, to zaczęliśmy dłubać na przykład na fish fry'e bądź też inne jakieś przynęty, których mamy tak naprawdę od groma. Kołowrotki to LXNG w rozmiarze 2000. Bardzo atrakcyjna cena. Może się perfekcyjnie nadawać jako pierwszy kołowrotek do ultralighta. Bardzo fajny hamulec i 7 łożysk, także czego chcieć więcej od kołowrotka. Po tym okonku 39 Nikodema, jak zauważył, że dzisiaj akurat najlepiej działa po prostu rzucanie i zwijanie, też tak zacząłem robić, no i siadł tu taki okonek z 35 cm. No dzisiaj cieszy jak dobre 45 cm. No przy takich warunkach cały czas jakieś skutery wodne, cały czas zmiana pogody. Zaczynaliśmy od lampy 36 stopni i bez wiatru. Teraz mamy cały czas wiatr 30 na godzinę. Już nas dwa razy dorwał deszcz. No, także bardzo, bardzo się cieszę, że chociaż takiego udało się wydłubać. Oczywiście na Baby Shada zarzucone i po prostu zwijane jak za szczupakiem.
A masz?
Chyba nie, właśnie chyba...
Jest.
Okoń?
Chyba tak. Albo zielsko, ciężko powiedzieć, wiesz? A nie, to jest ryba. Albo, nie, to szczupak mnie uderzył teraz w okonia, kurde! No nie! Szczupak uderzył w okonia. Centralnie przy powierzchni. Puść go.
Ale chyba nie jest zły ten szczupak.
Nie wiem, ale mojego okonka zeżarł. O, puścił go. Puścił go. Zobaczcie. Szczupak. O! Biedny okonek, kurde. No, ale no, wziął na Baby Shada na zestawie Karolina, ale szczupak go ładnie załatwił.
A teraz może trochę o bohaterze dzisiejszego materiału, czyli przynęcie Baby Shad. Jest to nasza nowość, przynęta wykonana z materiału TPE. Co to znaczy? Przynęta jest bardzo rozciągliwa, odporna na tareczkę okoni i co najważniejsze, ta przynęta jest pływająca, czyli idealna przynęta do wszelkich dennych technik. Free Rig. Ciężarek cylindryczny, który swobodnie przemieszcza się po naszym fluokarbonie i zakończona agrafką, do której przypinamy sobie przynętę na haczyk od czeburaszki zwykłym bądź offsetowym. No i co to nam daje, że to właśnie tak sobie luźno lata? Jeżeli ten ciężarek dotknie dna wraz z przynętą, bo to spada tak, przynęta powoli się wysnuwa do góry. I co za tym idzie? No, kusi okonie do brania, bo to jest zupełnie inna praca niż przy czeburaszce, Karolinie i tak dalej, ponieważ ta przynęta ma pełną swobodę i po prostu wysnuwa się do góry. Warto sprawdzić, naprawdę polecam, bo dzisiaj udało się fajnie rybki na to połowić. Kolejny typ zbrojenia to jest najbardziej chyba klasyczny dla tego typu przynęt, czyli czeburaszka. Dzisiaj łowimy dosyć ciężko, ponieważ 7 gramów. Myślę, że każdy wie, jak zamocować czeburaszkę i ta przynęta również świetnie pracuje właśnie na tej czeburaszce, ponieważ tutaj też ma dosyć sporo luzu i na dnie ustawia się tak. Naprawdę czeburaszka jest również bardzo fajnym sposobem zbrojenia. Myślę, że nie muszę za dużo opowiadać o klasycznej główce jigowej, trójkątnej bądź zwykłej. Wiadomo, możemy tą przynętą równie dobrze łowić w toni i tam też się sprawdza. Teraz tak właśnie łowimy, że bardzo szybko kręcimy, dajemy przynęcie opaść, bardzo szybko kręcimy, dajemy przynęcie opaść. Testujemy różne prowadzenia, bo dzisiejsze okonie naprawdę nam tutaj grymaszą. I teraz według mnie najbardziej ciekawy, mój taki sprawdzony typ zbrojenia tej przynęty, czyli Jika Rig. Niektórzy mówią Jig Rig, natomiast poprawnie jest Jika Rig, chociaż te Jig Rig to już tak się u nas utarło, że tak się mówi, to powiedzmy, że Jig Rig. Bardzo prosty montaż, jedna agrafeczka. Najpierw zakładamy ciężarek cylindryczny bądź inny, ważne, żeby miał tutaj jakieś mocowanie w postaci krętlika bądź jakiegoś innego oczka. Następnie zakładamy przynętę i agrafeczkę zaczepiamy o agrafeczkę, bądź klasycznie przywiązujemy fluokarbonem bądź plecionką. No i ta przynęta na tym zestawie naprawdę dzisiaj nam otworzyła wodę i z pozoru Totalnie nieaktywne okonie fajnie na to reagowały, tylko trzeba było bardzo wolno grać, ponieważ gdy ten ciężarek jest na dnie, możemy grać sobie do woli tą przynętą delikatnie, dosłownie szczytóweczką ją animować. I polecam Wam właśnie tego typu rozwiązanie na nieaktywne okonie. Kolejnym typem zbrojenia, bądź po prostu zestawem jest Carolina Rig. A ten zestaw robimy bardzo prosto. Potrzebujemy do niego dwóch krętlików, ciężarka wolframowego bądź mosiężnego i szklany koralik. No jak robimy taki zestaw? To jest bardzo, bardzo proste, tylko trudno i amerykańsko brzmi. Najpierw przywiązujemy sobie do fluorokarbonu jeden krętliczek, nakładamy nasz ciężarek wraz z koralikiem. Pamiętajcie, żeby to było tak zrobione, żeby tak jakby ciężarek nachodził na koralik, nie odwrotnie. Następnie kolejny krętliczek, no i tutaj do właśnie tego naszego pierwszego krętlika przywiązujemy sobie przypon około 50-70 cm, który zakańczamy właśnie naszą przynętą z hakiem od czeburaszki bądź offsetowym, to kto jak woli, w zależności właśnie od łowiska. I tak jak widzicie, ten zestaw bardzo fajnie i naturalnie wygląda w wodzie. Tego materiału nie możemy łączyć z innymi przynętami, które są wykonane z klasycznego plastizolu, silikonu itd., itd., ponieważ ten materiał jest na tyle agresywny w stosunku do innych materiałów, że po prostu je rozpuszcza, dlatego trzymamy je osobno. No i ten materiał z racji tego właśnie, że jest mięciutki i tak dalej, i tak dalej, potrafi się odkształcać. Dlatego rekomendujemy trzymanie w dedykowanych do tego blistrach, wtedy jest wszystko naprawdę bardzo w porządku i nie dzieją się właśnie takie sytuacje, że ta guma nam się odkształca gdzieś i tak dalej, ponieważ gdy poleży w takiej pozycji przez jakiś czas, bądź zagnie się ogonek, to po prostu się odkształci, ale możemy bardzo prosto tego uniknąć, trzymając je w dedykowanych blistrach i dosyć fajnie to wygląda i wiemy, jaki to kolor. Polecam trzymać w blistrach. No i co? Próbujcie, bo naprawdę przynęta jest fenomenalna do łowienia właśnie z dna.